Pokaż co na sercu masz, jakby zawalił się świat, to ja, to ja na czas, czas. A
No cześć, siemano, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Widzicie, dzisiaj niebezpieczna praca, ale skuteczna. Niebezpieczna dla mnie oraz dla kosiarki, ale ta kosiarka to jest nieudany zakup. Kosiarka jest yy, z tego roku, z czerwca, ale to to mniejsza. To jest tylko kosiarka. Mamy dzisiaj piąty albo szósty października. Właśnie od netu po kukurydzy, po, po kapuście, jak widzicie. Trzeba uważać. Muszę uważać, no ja dostaję najgorzej tu. Kosiarka też, ale że się sprawdził system w zeszłym roku, to naprawdę fajnie wyglądało. To w tym roku to samo. Ale na przyszłość jakaś, jakiś mulce musi być, bo kurwa. Także mulcujemy pod żyto. Tak, przyjdzie tutaj żyto w całości. Jedna strona będzie zaorana na zimę, a właśnie żyto zostaje do wiosny, a jak będzie ładne, no to do końca, do, do żniw. Także taka zapadła decyzja. Nie no, tak na serio to jakby było naprawdę przepiękne, to zostawi się trochę.
Może by coś tam oddało. Tak naprawdę tutaj w większości pójdą C tu, bo tutaj nie było w tym roku poplonu. Takiego fajnego dosyć. Bo były takie warzywa, gdzie no tą ziemię te wszystkie składniki zebrali, zabrały. Więc no pójdzie tutaj żyto, na wiosnę będzie zaorane. Jeszcze obornik i pod ziemniaki to będzie najlepsze stanowisko. No słuchajcie, orze, ale powiem wam tak, jest mega sucho, zobaczcie. Mamy tutaj stanowisko po kapuście. Pług, no nie wchodzi, gdzieś tak do pięciu siedmiu centów wejdzie. Zobaczcie, nawet dobrze nie chcę przykryć. No ale cóż, no mówi się trudno, słuchajcie, mamy, jak mamy w tym roku jest katorga, żeby zaorać. Jeszcze pogoda się teraz pierdzieli. Coś tam jakieś mają przyjść yy, wichury w nocy. Mają przyjść wichury w nocy. Z gaz to gaz, no mówi się trudno, mają przyjść wichury w nocy. No nie wygląda to za dobrze ta orka, powiem wam, no mówi się trudno, słuchajcie. Czy tutaj, gdzie wejdzie pług, no to wchodzi pięknie. Mam jedno koło tylko, więc może do tego, ale mówię na szybko, bo się pogoda psuje. No i tak to wygląda. O, ale tutaj już, o, co to jest za orka? Zobaczcie, no nawet nie jest dobrze przykryte. W tym roku też, zobaczcie, sąsiad tutaj orał. Zobaczcie, patrzcie. To w tym roku jest wszędzie tak. Jeżeli no ci, co mają dobry pług obracalny, to no może jakoś tam zaorali, nie? Także no chciałem głęboszować, ale mówię, no miałem zamówi-, raczej dzwoniłem do tego agrosharingu, co wam mówiłem. Powiem wam szczerze, że no nie opłaca się, że sam do, dojazd ciągnika z operatorem to jest naprawdę nie opłaca mi się. Chcę te gówno tutaj po tej kapuście zaorać. Będzie elegancko. No mówi się trudno, jak będzie poorane, tak będzie. To i tak zostaje do wiosny.